Siemka, siemka. <laughs> Pan Tata z tej strony. Cześć, witam was serdecznie, pozdrawiam wszystkich. Dzisiaj jestem w lesie. <laughs> No nie nad wodą, tylko w lesie. Ledwo się wyrobiłem dzisiaj, bo pracuję tak sobie od rana. Dam takie kobiecinie, pomagam. Ten wózeczek jest? Jest. Aresek jest? Jest. No i to mówię, idę. Teraz jak przyjechałem, brudny jestem. Patrzcie, całe spodnie brudne. Bo to takie robocze. Muszę dzisiaj do prania dać. No, pomagam jej tam, bo tam ciekły jej rury z Geberitu, z ubikacji. No i nie ma kto tego zrobić, firmy się takimi rzeczami nie zajmują, no to trzeba rozkuć wszystko w betonach, nowe rury powkładać i tak dalej, i tak dalej. Także dzisiaj pokułem trochę, dałem nowe rury, tam wodę już podpiąłem. Jutro Geberit będę zakładał, albo pojutrze zobaczę. Tak żeby było fajnie. <laughs> Oczywiście za darmo pracuję, <laughs> tylko za materiał mi zapłaci. <laughs> No i tak to jest. No dobra, nieważne. <clears throat> Ale czekaj, chodź tu, bo idę sobie, zbieram sobie śmieciuchów, parę śmieciuchów mi tam wpadło, parę puszeczek. No i oczywiście jestem tutaj teraz w takim <laughs> lesie, tak mówię, przejdę sobie tu, tu, tu. No trochę już ze 3 kilometry <laughs> zrobiłem. Powiem wam, czysto jest fajnie. Coraz czyściej się robi, powiem wam, posprzątałem, ludzie już nie chodzą po lesie, to już tak nie brudzą. No, także przed zimą będzie fajnie wysprzątane. Tu mam jeszcze tak, widzicie, węże znowu znalazłem. No i co ja mam z tymi zrobić wężami? No muszę je jakoś, kurde, wytargać stąd, tylko że ja mam do samochodu naprawdę, o, kawał jak nic, no ale spróbuję jakoś to ogarnąć. <laughs> Zobaczymy. Ares, ja ci to może przywiążę, do grzbietu ci <laughs> przywiążę. Co? Do smyczy przywiążemy, będziesz ciągnął. No, także no, miałem dzisiaj, mówię tak, a mówię, szybki taki spacer, ale wszedłem do lasu i mówię, nie, no nie będę się śpieszył. Idę na spokojnie. Dzisiaj taki spokój. Deszcz nie pada, nie jest tak zimno, bo teraz jest później już jest nie wiem, która godzina, wpół do dwunastej. No jakoś tak, koło 12. 12 chyba. Dobra, nieważne. I mówię, idę zrelaksować się do lasu, bo po południu też idę jeszcze do sąsiada, mu tam trochę pomóc. <laughs> To mówię, tutaj na 2-3 godzinki wejdę do lasu pochodzić. Będzie fajnie, trochę wypocznę sobie i no i tyle. Jeszcze do domu potem na obiadzik, no i to takie, wiecie, normalne sprawy. <laughs> Ale nie wiem, co z tym zrobić, kurde. No, ja pierdzielę. Czy ja to mam brać, ciągnąć? A wiecie co? Albo może zrobimy tak. Ech. Spróbuję to jakoś, jak mi się nie uda, to zostawiam, a jak mi się uda, to spróbuję to zaciągnąć na te moje wężowisko, tam, które jeszcze jest, które jeszcze nie wzięli.
To może dokoptuję, to będzie większa kupa, to <laughs> wtedy będą brać. Nie wiem, dobra, jakoś spróbuję to ogarnąć. Dobra, to pauzuję, bo muszę drugą rękawiczkę ubrać i spróbuję to w ogóle, bo ja to pociągłem, ale to jest, wiecie co? To jest już tak zarośnięte, wam pokażę. Patrz, tego nie idzie, wiecie, jakie to jest długie. Patrz. Ja tam trzymie, muszę z tamtej strony iść. Dobra, bo muszę z tamtej strony pociągnąć to, żeby to jakoś odblokować. No to dobra, no to pauza. No i dobra. <laughs> Nie, powiem wam, nie wiem, czy mi się to rozpadnie, czy nie rozpadnie. Spróbowałem to jakoś zawiązać, związać, no przy jakąś taką przekładkę zrobić. Nie wiem, czy mi to się rozlezie, czy nie. Ale to jest takie długie. Ja pierdzielę. Ale się narobiłem przy tym. Dobra, ale patrzcie, jakie węże długie. Tu jest gdzieś jakieś zwinięte 2-3 metry. Ale ja pod kroki zrobimy. Kroki zrobimy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 kroki. Patrzcie, jak jest daleko do wózka. 24 kroki. To jest jakieś 20, niech będzie, no. 25 metrów, 26 metrów kabla, no. Jakiegoś takiego. Ech. Już nawet jakby leżał, to już nie mam szans tego wziąć. <laughs> No, ja jestem naprawdę ciekaw, czy ja to dociągnę. Ja mam jakieś stąd to będzie jakieś 2 kilometry chyba. Tam do tej naszych węży. A tu już nie ma węży chyba żadnych, chociaż może tam będą. <laughs> Nie, ja już nie idę tam. Pierdzielę. Spróbuję to na wózku jakoś wyciągnąć. Odpiąłem teraz psa, bo musiałem to zapiąć jakoś, no nie? A on mi się tak belątał, że masakra. Teraz go zapinam i lecimy do... On mi przeszkadzał cały czas. <laughs> Ja tu przekładam, on mi też przełożył smycz. No ja pierdzielę, mówię, no nie, no nie da się. Musiałem go odpiąć. Teraz go zapinam i wychodzimy tam na drogę. Tam na drogę. Potem idziemy w lewo do głównej takiej leśnej i potem prosto dopiero do domu. To jest jakieś 2 kilo. <laughs> Dobra, jak się zmęczę, to zrobimy pauzę, ok? Teraz zrobimy pauzę, a potem jak się zmęczę, to nie pauza, tylko <laughs> załączę telefon i pogadamy. Jeszcze wam muszę pokazać, bo ja muszę to...
Te gałęzie. To wszystko z drogi. Ares, chodź tu. Kurde, galoty mi spadają. <laughs> Jak mnie pociągnie, to normalnie i wszystko mi spada normalnie z życi. Patrzcie, jak to się ciągnie. Patrzcie, patrzcie, jakie to jest długie. Tu na wózku, a wózek w lufcie praktycznie. W powietrzu. Takie ciężkie. Ale powoli idzie. Nie wiem jak długo, ale <laughs> tak to właśnie. Jeszcze w kołach mi wejdzie, bo zazwyczaj tam wchodzi jakiś patyk i poblokuje. A wózek jest w powietrzu, jak ciągnę. Patrzcie. To jest takie ciężkie, że wózek do góry idzie. No ale no jakoś to muszę zrobić. <laughs> Dobra, widzimy się później. Arestuj. O, powiem wam, już mam trochę. <laughs> Już zawiozłem trochę. <laughs> Jeszcze, jeszcze, jeszcze mi trochę brakuje. O Boże. Muszę dychnąć chwileczkę. Ja cię kręcę. Patrzę, czy tu nie ma borowika jakiegoś. <laughs> Fajnie by było, no nie, jakby tu takie dwa borowiki piękne stanęły sobie. O, super były. Wiecie co, nawet bym im nie zbierał. Bym sobie popatrzał, nagrałbym sobie filmik przy nich. By było super, jakby sobie tak stały dwa albo pięć nawet. Nie zbierałbym. A co? Dzisiaj na śmieciucha jestem. Zresztą wy znacie mnie. Jak idę na śmieciuchy, to idę na śmieciuchy, a nie na grzyby. O Boże. Dobra, będziemy musieli ciągnąć. A, teraz mi się przypomniało. Fabi, <laughs> pozdrowionko dla ciebie, Fabi. <laughs> Wpadajcie do niego też, on ma kanał, Fabi. Fajnie komentuje, cały czas jest na bieżąco. Jest super człowiekiem, naprawdę. No i ma tam kanał, no może tam <laughs> nie za dużo tych filmików <laughs> wrzuca, ale zawsze coś, no nie? Od czasu do czasu coś tam fajnego to pokażę. No, a bardzo rzadko, że tak powiem. No szkoda, bo no fajną ma szklarnię i w ogóle. No ale super komentarze pisze. <laughs> Jest na bieżąco, można zawsze na niego liczyć. Także no super, super Fabi. Fabi, jeszcze raz cię pozdrawiam. Trzymaj się cieplutko. Dobra, to pauza i <laughs> lecimy. Dobra, już jesteśmy prawie przy tej dróżce tutaj, drodze bocznej. O, jeszcze tam dwie flaszki znalazłem po drodze. Ale czekaj. O, cieniu. O, ja nie wiem, czy dzisiaj będę miał siłę iść do sąsiada. Albo pójdę tam na 2 godzinki, powiem mu: sorry sąsiad, ale jestem dzisiaj wykończony, bo z jednej roboty, potem do lasu, a w lesie też trochę miałem roboty. No to, ale to już końcówka tam jest u sąsiada, także na spokojnie pobawimy się coś tam. On <laughs> tam nie ma żadnych wymagań, tym bardziej wiadomo, no to jest tylko pomoc sąsiedzka. <laughs> Ale coś mu tam pójdę pomóc. Dychnę trochę, obiad zjem, to siły mi trochę przybędzie i będzie ok. Tak do wieczorka zejdzie jakoś. Dobra, Ares, ale naciągłeś tą smycz znowu. O, dobra, idziemy dalej.
Wychodzę już na drogę. Teraz ten zakręt jakoś trzeba wziąć. Zobaczymy, jak te węże czy mi gdzieś tu nie zablokują. Chyba nie. Tu na razie wszystko się trzymie. Chodźcie, ja już jestem tyle metrów na drodze, a tam jeszcze węże się ciągną. Tam za drzewem. <laughs> Ja tak się zastanawiam, powiedzcie, bo to było pełne, no nie? Tam była miedziucha czy coś. Ktoś sobie to oskubał, ale patrzcie, jakie to jest ciężkie. Same te koszulki, czy jak to. A to w środku i ktoś chce do lasu, to tam głęboko do lasu sobie zatargał, żeby to pociąć i porobić. To nawet na kawałki nie jest, tylko to jest rozcięte. Aha, może potem nie wiem, ja się nie znam, <laughs> jak oni to... Patrzcie, jeszcze nie wyszło wszystko na drogę. Jeszcze trochę. Jeszcze, jeszcze. O, koniec. Wyszło na drogę. Okej. O, teraz tak. Pójdziemy tu tą drogą. A zresztą wiecie, gdzie to jesteśmy teraz. <laughs> Już chyba poznajecie, no nie? Jest dobrze. Czyli pójdziemy teraz tą drogą tam. Potem skręcimy w prawo. Pójdziemy tam, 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 tam. I tam samochód zostawiłem pod lasem. W sumie mogłem i w piechty, ale powiem wam, nie chciało mi się. <laughs> Bo jeszcze żeby piechty do lasu iść tam pieszo, piechty. <laughs> Pieszo do lasu iść, to jeszcze tam ja mam do lasu jakieś, no nie wiem, może 600-700 metrów, jakoś tak. Tam do tego, tam gdzie samochód stoi oczywiście, no nie? Bo mam trochę wcześniej, mogę i trochę wcześniej wejść do lasu, ale akurat tam gdzie samochód stoi, to jest tak gdzieś 600-700 metrów gdzieś. No tak mi się wydaje, no nie, może trochę dalej, ale dobra, nieważne. Ciągniemy. <laughs> Ciągniemy dalej, jakoś to zaciągniemy, ułożymy to tam jakoś na tej kupie, pozwijamy ile będziemy mogli. No i może to w końcu te wężowisko całe wezmą, no nie? Jak myślicie? Ach, zobaczymy, poczekamy jeszcze tydzień, no. A jak nie, no to nie wiem, albo jakąś kątówę załatwię, żeby to pociąć tamto na mniejsze kawałki, ale taką z aku, a nie mam takiego z aku. Bo sąsiada się pytałem, ale też nie ma. Drugiego się pytałem, też nie ma. No nie wiem, skąd mam takie z aku wziąć. Taką tą kątówę do cięcia, bo jakbym to tamte węże pociął tak na 4 czy na 4 kawałki, to może by mi do auta weszło, ale bo tak to nie ma szans. Dobra, idziemy dalej. O Boże, powiem wam, tam wlazłem, trochę śmieciuchów było, pozbierałem jeszcze, ale tyle to jest. Pikuś jak mi się do wózka mieści, to jest spokój. Już jesteśmy prawie przy zakręcie. <laughs> Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Nawet to jest pyk, a dla mnie to jest jednak trochę trzeba.
Okej, jestem już na... O, nie mogę gadać. Na zakręcie. No ale oczywiście jeszcze butla mi się rzuciła w oczy. Świeżucha. Ech. O Boże. Dobra, wiecie co? Robimy tak. Tam jest taka fajna. Widzicie takie drzewko fajne? Tam se usiądę i 5 minut. <laughs> Bo tu jest kawał jeszcze do samochodu. Także jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę. To pakujemy butle. Idziemy usiąść. Pauza. O, cień. No dobra, posiedziałem. Patrzcie, jaka gruba kura. Widzicie? Ale już w dupsko zimno. <laughs> Bo to zmarznięte trochę. O, idę do mojego wózeczka, już mi się nie chce wstać. <laughs> Najgorzej siąść. Jak już człowiek siądzie, to już masakra. Ale dobra, wstajemy. Patrzcie, gdzie jest ten wąż, końcówka. Tam jest. A my idziemy tu, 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 do wózeczka. A tam jest jeszcze na tamtej stronie jest wąż. A, spróbujemy to ciągnąć. Może się uda. Myślę, że ja jestem dobrej myśli. Uda się. Jak jest jeszcze puste, bo jakby było jeszcze w środku coś, to bym nie miał szans. <laughs> No ale że jest puste i to nie są te grube z metalowymi, bo jakby były w środku metalowe, to pojedynczo, tak. Ale po dwa nie ma szans. To i tak jest ciężkie jak skurczybyk, naprawdę. Uwierzcie mi. Lecimy dalej. Tam taki ładny młodnik <clears throat> dopiero posadzili. Tu też zobaczcie, jak ładnie rośnie. Się drzewka przyjęły. Eleganckie są. Ładny młodniczek. A tu już trochę starszy. Tu jak ogrodzenie zlikwidują, to na maślaki. <laughs> Może rydze będą. I na maślaki będzie można chodzić. <clears throat> Żona jak mnie wygoni na maślaki, to pójdę, no trudno. <clears throat> A tak to nie będę zbierał. <laughs> Chyba że będę musiał. <laughs> Żona prykaz da, to będzie trzeba. Dobra, idziemy. A co tu pisze na tej kartce? Chodź, Ares! O Jezus. O, już mi spadnie. Proszę. Uprawa zabezpieczona przed zwierzyną. Prosimy o nie uszkodzenie siatki. No i tyle. Idziemy tam. Idziemy dalej. Chciałem wam pokazać taki młodniczek fajny. Dobra, lecimy. Wiecie co? Ręka mi już się prostuje. Paluchy mi po prostu się prostują. Bo wózek w powietrzu praktycznie idzie. Tak skacze.
To jest takie ciężkie. Ale damy radę, a co? Tu zrobimy pauzę przy moim drzewku. O, tu zrobimy pauzę. O Boże. O, ale wysiłek. Ja cię kręcę. O, widzicie? To jest moje drzewko. Nie wiem, czy będzie widać. Spróbujemy. Ja wam kiedyś pokazywałem. Tam jest pełno takich otworów, dziupli porobionych, gniazda dla ptaszków. Jest trochę ciemno dzisiaj. Jest tego. W sumie na obkoło jest, jak liczyłem, 21 czy 22 takie otwory. Dobra. Sorry. Muszę teraz. O. Teraz będzie ok. Jeszcze kawałek. Jeszcze mam kawałek. <laughs> Ares, pociągnąłbyś ze mną. <laughs> On mnie nie może ciągnąć. W sumie jakbym takie szelki założył, żeby on mnie ciągnął, ja będę ciągnął to. Ale nie mam takich <laughs> szelek. A jak mnie zapasek ciągnie, to mi galoty spadają. Dobra, idziemy dalej. O Jezus. Powiem wam, te węże giganty zaczynają wygrywać ze mną. O Boże. Ale nie pozwolę, żeby wygrały. Zobaczymy, kto będzie u góry. No tak walczą ze mną. Takie giganty są, że masakra. Walczą, walczą. Ale chyba mi nie dadzą rady, ale powiem wam, już powoli zaczynam słabnąć. Także na ostro jadą ze mną. <clears throat> Jeszcze trochę. Zobaczymy, kto będzie miał zwycięstwo <laughs> w tej walce. Jedziemy dalej. Znowu postój. No niestety, <laughs> coraz szybciej się męczę. A nie chcę się spocić za bardzo. I tak już się spociłem. Spociłem się, patrzcie. Ale zatrzymię się przy tych grzybkach. Nie wiem, co to za grzybki są, ale ładne. Takie. Takie. Myślę, że niejadalne. Zbierać i męczę. O Jezus. Jeszcze. Jak to jest daleko. Dobra. Lecimy dalej. Jeszcze trochę. Już mi dużo nie zostało. <laughs> Może dużo, może nie. Zobaczymy. Jak padnę normalnie <laughs> gdzieś tam, to pozbierajcie mnie. Pauza. O kurde. Wiecie co?
No i właśnie to są takie momenty, że jakby było fajnie, jakbym mógł sobie wyjechać do lasu, właśnie tam przy drodze, tam daleko, stanąć sobie samochodem, wyciągnąć te węże z lasu, powkładać do bagażnika i wyjechać tego z lasu, bo ja nie potrzebuję wjeżdżać do lasu. Ja nie mam po co, ja to jedynie po śmieciuchy. To by mi to tak ułatwiało życie, naprawdę, uwierzcie mi. Bo nawet do wózka co bym zapakował, to bym zapakował, ale jeszcze bym mógł nawet na drogę gdzieś wynieść, bym sobie podjechał, zapakowałbym to wszystko i bym sobie wywiózł z lasu. No ale no nie mogę. No niestety nie mogę. No trudno. No ja nie będę płacił 100 czy 200 czy ileś tam złotych, bo mi szkoda, nikomu się nie przelewa, no niestety. Żebym ja płacił jeszcze. Nie no, że zbieram śmieci, to jeszcze będę płacił mandaty, no nie. Teraz to... Ale coś tu widzę, co to jest, bo mi się coś błyskło. To jeszcze by mandaty płacić. Także <clears throat> żuber. <laughs> Znaczy ja tak mówię żuber, to jest żubr. <laughs> Dobra, pakujemy. No i lecimy dalej. No trudno. Jest jak jest. Widocznie tak musi być. No i nic nie poradzimy. Ale powolutku. Jeszcze kawałeczek. Muszę przystanąć. O cieniu. Już mam niedaleko. O! Ja cię kręcę. No chciałem was serdecznie pozdrowić. <laughs> Naprawdę. Ja wam dziękuję za wszystko. Za komentarze. Że tak fajnie jesteście. Oglądacie moje filmy. Super. Naprawdę. Fajnie, że się tak rozpowszechnia to wszystko. Sorry, że tak gadam, ale muszę oddech chwycić. No i widzicie, no walczę dalej z tymi gigantami, gigantycznymi wężami, ale nie pokonają mnie. Zawziąłem się. Powiedziałem nie, nie pokonacie mnie. Idziemy. Zobaczymy, kogo będzie zwycięstwo. Jeszcze troszkę. O, uwierzcie mi, jeszcze jest coraz słabszy. Winner. <laughs> Zwycięstwo. Zwycięstwo. O kurde. Powiem wam, spociłem się, ale zwyciężyłem. O, patrzcie. Jeszcze w lesie są. <laughs> Końcówki są jeszcze w lesie, ale już jestem na zewnątrz. Koło samochodu. O, teraz damy to. Tutaj to poukładamy. Będzie super. Także psa mogę już odpiąć. Jestem już poza lasem.
Żeby się ktoś do mnie czasami nie dowalał, bo czasami niektórzy się dowalają, ale trudno, że mam psa puszczonego, a ja go na chwilę tylko puszczam czasami, bo jak nie umiem ogarnąć śmieci, to muszę go puścić, bo on mnie tak poprzekręca potem. Ja sobie pozbieram śmieci i dopiero go zapinam. Ale na filmiku to widać na przykład, że nie ma smyczy. No ale dobra, niech się dowalają. Ich sprawa. Dobra, odwiązujemy i układamy. Pauza. No i to tak wygląda. Widzicie? Dokoptowane. Trochę poukładałem. Połamałem te węże, żeby tu weszły, żeby nie były tam gdzieś daleko na polu u rolnika. No i teraz myślę, że zostawię dalej. No i zobaczymy, przyjdziemy tu może za tydzień, chyba że wcześniej. Czy ktoś to wziął, czy nie. Zobaczymy. Dobra, ja uciekam. Ja już jestem zmęczony. Muszę sobie prysznic wziąć, <laughs> coś zjeść. O, Ares, chodź do autka. No to trzymajcie się. Serducho dla was. Do następnego. Subskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Pa, pa.